Hej, witajcie, ja jestem Magnus i witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować shadery do Minecrafta. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, pozytywny komentarz i zapraszam do oglądania. Ok. Pierwszym krokiem jest zainstalowanie Optifine'a. Link macie w karcie w prawym górnym rogu właśnie teraz. I jak macie tego Optifine'a, trzeba wejść do Minecrafta z tym Optifine'em. Dalej trzeba kliknąć Options, Video Settings i wam się pojawia takie nowe, jakby tutaj no, nowe opcje w tym Video Settings. Klikacie Shaders i Shaders Folder.
Ok, tak jak mówiłem, klikacie Shaders Folder i wam wyskakuje coś takiego. Jak wam wyskoczy coś takiego, to po prostu wystarczy już dalej wyszukać shadery. Mam tutaj trzy shadery, które no najbardziej polecam. To są trzy shadery, które najbardziej polecam, o te. I na przykład Kuda Shaders. Download, klikamy. To tu się ładuje i jest Kuda Shaders. Klikacie zapisz pliki, OK. Tu wam się to pobiera. Klikacie ten jakby folder, tą ikonkę folderu i macie coś takiego. Klikacie w to, kopiujecie to, na przykład Ctrl X albo Ctrl C i bierzecie to Shaders Pack. I tutaj to dodajecie Ctrl V albo wklej. I teraz już wystarczy tylko wejść do Minecrafta. Ja wrócę do Was, jak mi się ten Minecraft odpali.
Ok, mi już się Minecraft włączył. Jak widzicie, teraz nie mam żadnych shaderów, ale klikacie Options, Video Settings. Jak zrobiliście to wszystko, co Wam pokazałem, to macie tutaj już te shadery pobrane. Ja dam wam do pobrania o te shadery, o te i o te trzy shadery. Zjedźcie tam do opisu, macie właśnie link do łapki w górę i do shaderów. Ok, żeby wam pokazać, że one działają, to ja sobie kliknę to Kuda Shaders.
Okej, i jest. O, nawet fajnie to wygląda. No, te Kuda Shaders o tak wyglądają. Te SEUS Shaders są moje ulubione shadery ze względu na to, że jest fajne światło i że się pochodnia świeci w ręce, bo na tych niestety nie. No. I ja dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, pozytywny komentarz. Jak wam to zadziałało, no napiszcie w komentarzu, czy wam zadziałał ten sposób, który wam pokazałem. Ja na razie dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia kolejnym razem. Cześć!